T V G dziewięć, Podlasie i Leśny Klub w Wólce Nurzeckiej. Początkowo myślałem, że to miejscowi pijacy stworzyli to miejsce, aby chronić się przed kobietami, swoimi żonami, które niestety przejęły władzę w Wólce. Ale okazało się, że to jednak jest twór młodzieży, no, która w tej chwili już mieszka w miastach, ale tutaj przyjeżdża do swoich dziadków i rodziców.